Ashanti Tarot, witam Was serdecznie, moi drodzy, i witam wszystkie osoby spod znaku raka w Waszym czytaniu na listopad. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Waszej sytuacji, a resztę po prostu zostawcie. Warto również sprawdzić ascendent, księżyc, bo tam też możecie znaleźć jakieś informacje dla siebie. I jeżeli chodzi tutaj o Waszą energię, przede wszystkim co pierwsze rzuca mi się w oczy, to to, że być może ostatnimi czasy zmagacie się z jakimiś takimi trudnościami w relacji, tak? W relacji z waszym bliskim, partnerem, partnerką albo kimś z waszego otoczenia, tak? Kto jest dla was ważny. No tutaj możecie mieć do czynienia, słuchajcie, raczki z waszą bratnią duszą. Niektórzy mogą mieć powiązania jakieś takie biznesowe, finansowe z tą osobą, ale niekoniecznie. W każdym razie może tutaj dojść do jakiejś takiej separacji i to od razu się rzuca w oczy. Więc to, co przychodzi do Was właśnie w listopadzie, to jakieś wycofanie, albo to Wy, raczki, postanowicie się wycofać z jakiejś relacji, odsunąć trochę na bok, by spojrzeć z innej perspektywy na to wszystko, by przemyśleć pewne kwestie. Więc tu widzę przede wszystkim takie silne skupienie na sobie, na budowaniu tej relacji ze sobą, skupienie na pracy albo na swojej pasji, tak jakbyście starali się odciągnąć te trudne emocje, te różne dziwne myśli od siebie, tak? Więc raczki będą próbowały przekierować po prostu energię na inny aspekt życia. Tak to widzę. No, być może macie do czynienia tu z panną albo z osobą spod znaku wodnika, ale mniejsza o znaki. W każdym razie, no mówię, ja tu nie widzę takiego ostatecznego zakończenia. Ja raczej bym postrzegała to jako odsunięcie się od siebie, tak? Czas na taki wgląd w siebie. Po prostu, tak? To może też być na przykład sytuacja, gdzie partner wyjeżdża, albo to wy musicie gdzieś wyjechać do pracy, tak? Więc wcale nie musi się tutaj nic złego dziać.
Jeżeli mówię tutaj do samotnych raczków, może się zdarzyć tak, że no właśnie, że wy gdzieś tam, jeżeli już ta sytuacja trwa od jakiegoś czasu, to być może po prostu wyczujecie, że już dalej nie chcecie iść sami przez to życie, czy same. I tak jakby być może tą osobę już poznaliście, a jak nie, to może pojawi się ktoś w pracy u Was w listopadzie. W każdym razie mam wrażenie, że część z Was no, ma na pewno kogoś na myśli, kogoś bliskiego, ale tak jakby w tej relacji zabrakło takiej równowagi. Jakiś tutaj problem był ewidentnie. I teraz pytanie, czy to Wy nie potraficie tak do końca mówić o swoich potrzebach, o swoich uczuciach, o tym, że Wy też potrzebujecie tego wsparcia, tak? Czy to Wasza osoba? Pamiętajcie, no, nie możemy oczekiwać, że ktoś się domyśli. Tu jest ważna taka jasna komunikacja. Więc też jeżeli znajdziecie się w tej trudnej sytuacji, bo to może być dla Was trudne, tak? Że właśnie na przykład jakieś takie odsunięcie się ważnej dla Was osoby. Ja nie mówię, że sobie z tym nie poradzicie, tylko może być ten natłok myśli, tak? Gdzieś tam te czarne scenariusze i tak dalej. To pamiętajcie, też nie bójcie się prosić o pomoc, bo być może w Waszym otoczeniu są osoby, które chętnie Wam udzielą tego wsparcia, wysłuchają Was, tak? Więc nie zamykajcie się na to na zasadzie takiej, że wszystko sama, tak? Ja sobie świetnie poradzę, nie potrzebuję nikogo i tak dalej. No, absolutnie tutaj jak najdalej <laughs> od takich dziwnych myśli. Jeżeli, słuchajcie, planujecie jakieś podróże, tak, nawet takie krótkie wypady, no to tu od razu mówię, że mogą nie dojść w listopadzie do skutku. Tak, może coś tu się nie udać, ale również mam wrażenie, Jeżeli będzie taka sytuacja, że to Wy, jeżeli odnajdziecie się w tym, tak, że to Wy odsunęliście się od jakiejś osoby, bo po prostu, nie wiem, za długo było czekać na kogoś, na podjęcie jakiejś decyzji, czuliście się samotni w jakiejś relacji, samotne i potrzebujecie czasu na przemyślenia, to mam wrażenie, że tu ta osoba to zauważy i może być taka sytuacja, że przestanie kontrolować, tak jakby przestanie kontrolować swoje uczucia, być może wyjdzie z jakąś propozycją, nie obiecuję, tak? Bo mówię, tu jest Was dużo, ale tak jakby być może faktycznie to będzie Wam potrzebne, żeby i ta osoba coś przemyślała, tak? Być może przestanie w końcu uciekać i zmierzy się z jakąś prawdą. Ale karty mówią tak czy inaczej, jako rada, słuchajcie, żeby chronić swoją energię, tak? Czyli nawet jak ktoś do Was przyjdzie, to nie otwierać się, nie podawać tak jakby wszystkiego na tacy. Raczej zachowajcie tą powściągliwość. Mimo wszystko. Na spokojnie. Nie śpieszcie się z otwieraniem swojego serducha. I tu jeszcze odnośnie pracy, to w pracy dobra energia, tak? Bo Wy gdzieś tam być może powoli dążycie do tego, żeby coś osiągnąć i ta Wasza skrupulatność i to, że jesteście naprawdę właśnie tacy metodyczni, robicie wszystko dokładnie, to będzie miało, to da Wam rezultaty, tak? Również te finansowe, ale być może tutaj trzeba trochę czasu, cierpliwości, więc w kwestiach zawodowych, finansowych ostrożnie z wydatkami, tak? Ale to się, wiecie co, w listopadzie, co ciekawe, prawie u wszystkich znaków podobna jest energia, żeby nie szarżować, a raczej oszczędzać. No wiadomo, teraz trudny czas dla nas wszystkich, to co się dzieje, także i przestroga, słuchajcie, no tak jak powiedziałam, starajcie się wyjść ze swojego umysłu, <laughs> po prostu. Nie fiksujcie się na tych czarnych myślach, bo tu sami siebie będziecie gdzieś tam nakręcać negatywnie, jeżeli cały czas będziecie analizować daną sytuację. Wyciszenie, medytacja, relaks, wyjście gdzieś tam do natury, to Wam pomoże, tak? Róbcie wszystko to, co daje Wam to ukojenie, co pozwala właśnie uspokoić te myśli, więc absolutnie tutaj starajcie się nie sabotować sami siebie.
Także tak to wygląda. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. No bo tu też taki konkretny przekaz, więc na pewno nie będzie do wszystkich. <laughs> Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i co? Do usłyszenia. Pa, pa.